Cześć, witam Cię w kolejnym dniu naszego wyzwania na bosaka. Dzisiaj prawie zapomniałam się z Wami przywitać. Straszna <laughs> rzecz. Chciałam od razu przejść do ćwiczeń, tak bardzo mi się spieszy. Nie żartuję. <laughs> Ja nazywam się Kasia, jestem autorką bloga Trening na bosaka oraz tego wyzwania, w którym bierzesz udział. Dzisiaj zaczniemy sobie w klęku podpartym, do którego już zaczęłam się ustawiać i strasznie chciałam już nim być. Dłonie pod barkami, kolana pod biodrami. Weź wdech i z wydechem koci grzbiet, tylko skup się szczególnie na dolnych plecach, tak? Żeby tego garba dobrze się mam całkiem, całkiem niezłego mam w tych górnych plecach. Tak, czyli bardziej się skupiamy na dolnych plecach. I wdech opuść. Z wydechem znowu odepchnij się od maty, poczuj długość, szczególnie w dolnych plecach, głowa luźno. I wdech. Poczuj, jak porusza się Twój kręgosłup, wydech, wciągnij ogon. I wróć. I jeszcze raz. Wciągnij ogon, koci grzbiet, poczuj wydłużenie w dolnych plecach. Wróć do klęku podpartego. I teraz przejdź sobie przez skrzyżowane podudzia albo po swojemu do siadu. Stopy, kolana ugięte, stopy na szerokość bioder. Kolana też na szerokość bioder. Wyciągnij dłonie przed klatkę piersiową, wyciągnij długi kręgosłup, głowa jest nad klatką piersiową, klatka piersiowa nad miednicą. Z wydechem teraz przechyl miednicę, wciągnij ogon między pośladki, zrób wdech i z wydechem krok po kroku w górę. Zrobimy sobie trzy takie dla rozgrzewki. Góra i znowu przechyl miednicę i wróć. A teraz zacznijmy sobie robić z rotacją. Przechyl miednicę, wyciągnij łokieć w tył i rękę. Cały czas tutaj jestem w zgięciu i wróć z powrotem. Przechyl miednicę, sięgnij łokciem w tył, otwórz i wróć. Przechyl miednicę, sięgnij łokciem, otwórz, sięgnij daleko i wróć. Wdech. Przechyl miednicę, sięgnij, otwórz i wróć. Przechyl miednicę, otwórz. Powędruj tylko do tego momentu, do którego czujesz, że kontrolujesz, co się w ogóle dzieje, tak? Czyli przechylam miednicę, nie staraj się wędrować jak najniżej, ani jak najdalej, tak? Tylko ten ruch ma być dla Ciebie swobodny, do opanowania. Jeszcze po razie jedna druga strona. Otwórz, wyciągnij, sięgnij i wróć. Przechyl miednicę, otwórz, wyciągnij, sięgnij i wróć. Teraz przejdziemy sobie do klęku. Oprzyj dłoń w linii kolana, drugą nogę wyciągnij do boku. Górna ręka może być skierowana albo do sufitu, albo za głową. Ja trzymam za głową, bo jakoś tak mi się wydaje, że to jednak bardziej wygląda. Podnieś talię wysoko, odepchnij od siebie matę, podłogę, z wydechem unieś nogę do linii biodra i dół. Udo jest napięte, góra, wydech.
5, mamy 6, 7, 8, 9 i 10. Wyciągnij rękę, wdech z wydechem. Ściągnij łokieć w stronę uda. I wydech. Ściągnij i rozciągnij. Cały czas odpychaj się mocno od maty, od podłogi. 5, jeszcze chwila. 7, 8, 9 i 10. Opuść nogę, podepnij się i przejdziemy na drugą stronę. Wyciągnij znowu nogę w linii kolana. Dłoń też jest odstawiona w linii kolana. Podniesiona talia, żebra z przodu są zamknięte, zaangażowane centrum. Unieś nogę i opuść. 3, 4, kolano patrzy przed siebie. 9 i mamy 10. Rozciągnij rękę i ściągnij łokieć w stronę uda. Ściągnij. Ściągnij. Noga jest cały czas wysoko, wyprost i ugięcie. Bark jest daleko od ucha. 9 i mamy 10. Rozciągnij. Jakoś tak dziwnie wróciłam. To tak też wrócę, ale możesz się podnieść po swojemu. Może tak mi jakoś pasowało. Ok, przejdźmy teraz sobie do leżenia na boku. Ustaw przedramię na macie, łokieć delikatnie przed linią barku. <coughs> Sorry, coś mi tam... I teraz tak, będziemy mieć dwie opcje. Albo uniesiemy biodro w ten sposób i może zostać na kolanie, albo możemy pójść do pełnego podporu bocznego. I teraz będziemy skręcać klatkę piersiową, łokieć w stronę maty i otwarcie. Skręcamy. Możesz to robić też na kolanach. W sensie kolano na macie. Albo dolne, samo dolne kolano na macie, a górna noga wyprostowana. Ostatnie dwa razy. Ostatni raz. I wystarczy, przechodzimy sobie na drugi bok. I znowu to samo, możesz zostać na kolanach, albo możesz sobie zrobić taką modyfikację, tak, albo taką, gdzie czy ta stopa też może być stopa przed stopą, albo stopa na stopie. I znowu skręcamy w stronę maty i otwarcie. Cały czas wysoko podnoś talię. 3, 4, 5, odpycha się mocno od maty.
Jeżeli uznasz, że to jest dla Ciebie za dużo, możesz w ogóle ominąć to ćwiczenie. Ok. I wystarczy. Odkładamy. Usiądź sobie w siedzie skrzyżnym. Ręka znowu w linii biodra, druga ręka po przekątnej. Weź wdech i z wydechem sięgnij, rozciągnij długi bok. Wróć. Sięgnij, rozciągnij i wróć. Sięgnij, rozciągnij. Teraz grzbiet dłoni niech powędruje sobie do głowy i z wydechem tak wyobraź sobie, że coś odpychasz od siebie, a pośladek pociągnij po przekątnej jeszcze mocniej w dół. Wróć do przekątnej. I druga strona. Weź wdech, z wydechem ugnij, rozciągnij i wróć. Rozciągnij i rozciągnij, zostań, grzbiet dłoni do głowy i z wydechem tak jakbyś coś odpychała, a pośladek jeszcze mocniej w dół, łopatka daleko od ucha. Wróć do przekątnej. Uff, trochę ciężkie te podpory. <laughs> To by było na tyle, co dla Ciebie dzisiaj przygotowałam. Mam nadzieję, że czujesz się świetnie i do zobaczenia już jutro.